Witam Was serdecznie na Back to Nature Yoga Satnam. Łączenie fizycznej i niebiańskiej rzeczywistości. My jako ludzie posiadamy oczywiście ciało fizyczne i to jest aspekt skończony, materialny, ale mamy też tą iskrę, ten przebłysk nieskończoności i będziemy chcieli tymi ćwiczeniami to połączyć i zrównoważyć. Mudra modlitewna na wysokości klatki piersiowej. Prostuj kręgosłup, usiądź wygodnie, w jakiejkolwiek wygodnej pozycji. Prosty kręgosłup, wydłuż tył szyi, podbródek lekko skieruj do mostka. I na chwilę skoncentruj się na oddechu. Zobacz, jaki Twój oddech jest. Obserwuj. I głęboki wdech do mantry na rozpoczęcie. Ong Namo Gurudev Namo. Ong Namo Gurudev Namo. Ong Namo Gurudev Namo. Om Namo Gurudev Namo. Adguru Name, Jugadguru Name, Sadguru Name, Sri Gurudeva Name. Wdech i wydech. Opuść ręce na kolana. Pierwsze ćwiczenie będziemy wykonywać w pozycji łatwej. Nogi skrzyżowane. Ręce splatamy ze sobą w yoga mudrze. W ten sposób z tyłu, za plecami. I pochylamy głowę do ziemi, do podłogi. Jednocześnie podnosząc jak najwyżej ręce. I w tej pozycji oddech ognia.
Wyciągaj mocno ręce do tyłu i do góry. Teraz zatrzymaj się w górze i pochylamy się do maty, do podłogi, ręce w górę, jak najwyżej możemy i oddech ognia kontynuujemy. I spróbuj sobie wyobrazić, że jesteś esencją nieskończoności, nie esencją Boga.
Wdech. Wstrzymaj mulband. Opuść powoli ręce. I wydech. Podnieś powoli głowę do góry, podnieś się do pozycji łatwej. Przez chwilę odpocznij, poobserwuj. I wciąż w pozycji łatwej wyciągamy ręce na boki, wyprostowane w łokciach. Będziemy wykonywać taki ruch góra-dół, góra-dół, wyobrażając sobie jednocześnie, że jesteśmy orłem lecącym wysoko na niebie i widzimy cały wszechświat z góry. I próbujemy się tak poczuć, jakby to wyobrażenie było naszą rzeczywistością. I oddech ognia.
Weź wdech, zatrzymaj ruch, wstrzymaj powietrze. Mulband, odbyt, narządy płciowe, brzuch do kręgosłupa. Trzymaj. I wydech. Opuść ręce, strzepnij, trząśnij, żeby je rozluźnić. Daj sobie chwilę. Teraz połóż się do medytacji, medytacji z gongiem. Kładziemy się na kilka minut i staraj się skoncentrować na centrum pępka, trochę poniżej fizycznego pępka i projektować z tego obszaru. Puść wszystko luźno, ręce, nogi. Rozluźnij całe ciało. Koncentracja, centrum serca, centrum pępka.
Ruszaj powoli stopami, dłońmi. Wyciągnij się do tyłu, ręce za głowę. Przyciągnij się. Zrób kołyskę na boki i powoli podnieś się przez kołyskę do siedzenia. Pozycja żaby. Opieramy się na palcach stóp, pięty połączone i na palcach dłoni. I wdech, podnosimy się do góry, pięty w powietrzu i wydech, schodzimy na dół wraz z mantrą Har.
Har. I w ten sposób kontynuujemy. Oczy mogą być otwarte lub zamknięte, zależy jak nam jest wygodniej. Har. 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 Na każde zejście w dół. Har. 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 Zatrzymaj się w dole, wdech, mulband. Odbyt, narządy płciowe, brzuch do kręgosłupa. Wydech. Wdech. Wstrzymaj i wydech. Usiądź na chwilę w pozycji łatwej. Wyrównaj oddech, poobserwuj. I możesz się jeszcze położyć na chwilę, na kilka minut do relaksu. Mudra modlitewna. I na zakończenie Satnam. Sat Nam. Sat Nam. Sat Nam. Jeśli podobało Ci się to wideo i uważasz, że treści, które tworzę, są wartościowe, będzie mi bardzo miło, jak zostawisz lajka, komentarz, zasubskrybujesz mój kanał, po to, by nie ominęły Cię kolejne treści. Dzięki bardzo. Satnam.